Siema, jestem w Hiszpanii. Spałem sobie, bo źle się czuję. Ale zobaczyłem dzisiaj, zobaczyłem, co się wydarzyło wczoraj. Usuwanie komentarzy pod disem, usuwanie komentarzy, czy to jest normalne? Dodawanie disu, jak Żabson oświadczy, że robi sobie przerwę od socjalów i od nagrywania muzyki. Komentarze, moi drodzy, pod tym disem są tylko pozytywne. Jak jest na ten moment, no, o godzinie jedenastej trzydzieści, jak jest piętnaście tysięcy łapek w górę, a tysiąc łapek w dół, to jest niemożliwe, że mordeczki są same pozytywne komentarze. Bronię Żabsona, bo go lubię, ale nie lubię jakichś kurwa pajaców internetowych, którzy po sześciu latach się budzi i przypomniał sobie, że w sumie to stary mu obiecał wielką karierę rapową, ale coś mu nie wyszło i osiem miesięcy coś tam próbował nawijać, że może nie jest patusem, a dla rodziców liczy się tylko hajs. Mata z tobą nie nagra, bo Mata nagrywa, nagrywa z Żabsonem. Przespałeś swoją szansę, małeś i nie miej pretensji, ale chodziło o to w tym filmie, że nie mam pojęcia, dlaczego chłop usuwa komentarze. I takie małe pozdrowienie dla ciebie. Nagraj na mnie disa. Jebać disa.